W trzeciej odsłonie naszego cyklu PWK dla ekologii zaprezentujemy dwa największe obiekty spółki. Jeden to Stacja Uzdatniania Wody Jagiellońska, mieszcząca się w pobliżu siedziby SMLW i kliniki Mediq, a drugi to centralna pompownia ścieków usytuowana przy ulicy Leśnej na osiedlu Sobieskiego.
Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się na stacji uzdatniania Jagiellońska, największej naszej stacji, tej jednej z trzech. Oczywiście, ponieważ to jest PWK dla ekologii 3, to jesteśmy, że tak powiem, bezpośrednio na terenie i pokazujemy, jak zawsze, ten piękny teren, który znajduje się niemal w centrum Legionowa i stanowi taką wydzieloną enklawę. Stacja uzdatniania Jagiellońska, jak już wspomniałem, jest naszą największą stacją. Produkujemy tutaj wodę dla 35 tysięcy naszych mieszkańców. Ta woda dostarczana jest do osiedla Sobieskiego, Ludwicin, dzielnicy Przystanek, Centrum, Jagiellońska, Bukowiec A, Bukowiec B oraz część gminy Jabłonna, bo jak Państwo wiecie, zaczęliśmy zasilać również osiedle Rajska Jabłoń i zasilamy tam część też nieruchomości na granicy pomiędzy Legionowem a Jabłonną.
Zgodnie z pozwoleniem wodnoprawnym SUW Jagiellońska może docelowo produkować około 5100 m3 wody na dobę. Stacja jest wyposażona w 6 studni głębinowych. Część z nich znajduje się na terenie SUW, a część w jego okolicy. Między innymi na ulicy 3 Maja i Broniewskiego. Tam działają w sumie 3 studnie. Kolejna, i to zaznaczmy o bardzo dużej wydajności, jest zlokalizowana w obrębie Błękitnego Centrum.
Jeżeli chodzi o wodę uzdatnioną, to woda uzdatniona znajduje się tutaj w trzech zbiornikach. Po modernizacji dobudowaliśmy właśnie ten trzeci, który ma pojemność ponad 800 metrów sześciennych. Pozostałe dwa mają po 1000 metrów sześciennych. Uzdatnianie na stacji uzdatniania wody odbywa się w systemie Culligan. Mamy tam filtry, w których odbywa się zarówno odżelazianie, jak i odmanganianie, a ponadto na stacji uzdatniania w bardzo minimalnym stopniu dozowany jest podchloryn, szczególnie w okresie letnim, z uwagi na to, że mamy bardzo rozległą sieć i nie możemy dopuścić do tego, żeby jakieś organizmy, że tak powiem, w sieci się uaktywniły.
Na straży czystości i jakości legionowskiej wody od pewnego czasu stoją też małże.
Otóż w ostatnim czasie, jak Państwo wiecie, uruchomiliśmy system biomonitoringu. Są to małże, które zlokalizowane są w takim specjalnym pojemniku i przepuszczana jest przez nie bez przerwy ta woda, która jest poddana uzdatnianiu. Gdyby te małże się zamknęły, odnotowane by to było bezpośrednio na naszym systemie monitoringu i włączyłby się alarm, który by poinformował, że coś z naszą wodą jest nie tak. Do tej pory to się nie zdarzyło. I to też jest PWK oczywiście dla ekologii.
O ekologicznym charakterze tego obiektu świadczy też i jego bezpośrednie otoczenie. Te, podobnie jak i w przypadku innych terenów należących do PWK, jest zadbane i przede wszystkim bardzo zielone.
Jak Państwo sami zauważyliście, dbamy bardzo o teren zewnętrzny. Tutaj stoimy w otoczeniu dwóch platanów. Te platany dwa zostały posadzone na pamiątkę tej drugiej wielkiej modernizacji, kiedy to wymienialiśmy cały ciąg technologiczny i one mają niejako za zadanie tutaj tak zewnętrznie informować nas o tym, jak wielkie rzeczy zostały tutaj wykonane. Chciałem tylko jeszcze wspomnieć, jeżeli chodzi o samo bezpieczeństwo i zabezpieczenie tej stacji przed ciągłymi dostawami wody, to oczywiście tutaj również mamy zamontowany agregat prądotwórczy działający w systemie szpitalnym i niezależnie od powyższego ta stacja również jest połączona z naszymi dwiema pozostałymi stacjami. Na wypadek, gdyby coś się krytycznego stało, tamte stacje są w stanie również podawać wodę tutaj do tych terenów, które wcześniej podałem, żeby woda w naszych kranach praktycznie bez przerwy płynęła.
Szereg inwestycji, które w ostatnich latach zostały zrealizowane na terenie SUW Jagiellońska, uczyniły z niej nowoczesny, bezpieczny i przede wszystkim wydajny obiekt.
W zasadzie można powiedzieć, że jeżeli chodzi o system uzdatniania, to został on w pełni zakończony, natomiast bezsprzecznie pozostają bez przerwy Czynności eksploatacyjne, które staramy się wykorzystywać na bieżąco.
Przenosimy się teraz na sąsiednie osiedle Sobieskiego, do centralnej pompowni ścieków, która w ciągu kilku ostatnich lat również przeszła gruntowną metamorfozę, przekształcającą ją z obiektu uciążliwego w obiekt przyjazny środowisku.
Znajdujemy się na terenie naszej największej pompowni kanalizacyjnej. To tutaj właśnie spływają wszystkie ścieki z terenu całego Legionowa i to stąd te ścieki tłoczone są specjalnym kolektorem FI 800 do naszej oczyszczalni Czajka.
Przeciętnie każdego dnia z pompowni na Leśnej odpływa około 7000 m3 ścieków. Jednak w przypadku intensywnych opadów ta liczba może być jeszcze większa i w niektórych momentach osiąga nawet 12 tysięcy metrów sześciennych na dobę.
Pompownia, na której się znajdujemy, przechodziła w ciągu ostatnich 12 lat dość liczne modernizacje. Pierwszą taką największą modernizacją to była wymiana wszystkich pomp. Mamy tak zwane pompy Flygt, tak zwane pompy w układzie pionowym. Jest ich aż trzy, w tym jedna zawsze rezerwowa, dwie mogą pracować, ale przeważnie posiłkujemy się jedną i one pracują naprzemiennie. Oczywiście wszystko to jest w układzie sterowanym, wszystko dzieje się w sposób automatyczny. Ale biorąc pod uwagę fakt, że ścieki musimy produkować nieprzerwanie, bo jest to bezpośrednio związane z naszym życiem, w związku z powyższym my tego procesu w ogóle nie możemy przerwać. I wcześniej, w latach 70. wszystkie ścieki były tłoczone do Wisły dwoma kolektorami. Te kolektory zostały zachowane. W tej chwili są wykorzystywane do odprowadzenia ścieków deszczowych, ale w momencie, gdyby była jakaś sytuacja krytyczna, jesteśmy w stanie za pomocą układu zasów zmienić kierunek biegu ścieków i wówczas te ścieki poszłyby również do Wisły. Gdyby nastąpiła jakaś krytyczna awaria na terenie Czajki lub gdyby, nie wiem, jakieś krytyczne awarie wystąpiły, a przecież awarie, jak wiemy, się zdarzają. Żeby nie dopuścić do przerwania odbioru ścieków, to oprócz tych pompowni, które znajdują się na tej naszej pompowni centralnej, o trzech pompach Flygt mówiłem, mamy jeszcze inną pompę w układzie poziomym, która właśnie włączyłaby się wtedy, gdyby nie można było odprowadzać tych ścieków kolektorem do oczyszczalni Czajka i ta pompa wtedy by sobie poradziła, żeby odebrać wszystkie ścieki z terenu Legionowa i tłoczyć je do Wisły. Oczywiście po wcześniejszym powiadomieniu inspekcji sanitarnej WIOŚ-u, że coś takiego się dzieje.
Zrzut ścieków do Wisły to oczywiście ostateczność, dlatego też PWK wprowadziło na terenie pompowni szereg zabezpieczeń mających nie dopuścić do takich sytuacji. Jedno z nich to, podobnie jak i na innych strategicznych obiektach spółki, agregat prądotwórczy działający w trybie szpitalnym, który w przypadku braku energii elektrycznej zapewni wszystkim urządzeniom nieprzerwane działanie.
Jak wiemy, ze ściekami płyną różne elementy i dlatego przestrzegamy wszystkich naszych klientów, żeby nie wrzucali do sedesu i nie tylko do sedesu, potrafią nasi klienci nawet do studzienek kanalizacyjnych wrzucać różne elementy stałe, które następnie płyną ze ściekami i unieruchamiają pracę pomp, czego dobitnym dowodem była ostatnia awaria tej dużej pompy na przesyle ścieków z lewobrzeżnej Warszawy. I główną przyczyną prawdopodobnie zatrzymania tej pompy to były właśnie cząstki stałe, bo ten układ tymczasowy nie jest przystosowany do tego, żeby te cząstki stałe w jakiś tam sposób rozbijać lub też zatrzymywać na kratach. Prawdopodobnie, ja dokładnie nie wiem, jak tam w tej chwili jest to zorganizowane. Natomiast tutaj u nas właśnie zamontowaliśmy specjalny młynek, żeby nie musieć wydobywać tych cząstek stałych, które by były zlokalizowane bezpośrednio na kracie. Z takich elementów ważnych, które chciałbym tutaj podkreślić, jeżeli chodzi o PWK dla ekologii, to są zamontowane systemy antyzapachowe, tak? Czyli to są systemy, które powodują, że uciążliwość tego obiektu dla środowiska naturalnego, a przede wszystkim dla ludzi, którzy mieszkają tutaj, jest praktycznie niewyczuwalna. Tak jak stoimy tutaj, nie czujemy, że jednak pompownia to jest miejsce, gdzie zlokalizowane są również bardzo nieprzyjemne zapachy. W jaki sposób myśmy to osiągnęli? Otóż widzicie tutaj takie państwo czarne, duże kopuły. W tych kopułach znajduje się nic innego jak węgiel aktywny, przez który, że tak powiem, przepuszczane są te zapachy i one są skutecznie neutralizowane. W związku z powyższym znowu przyjmujemy tutaj PWK dla ekologii, który jest ważnym czynnikiem takim społecznym, jeżeli chodzi o naszą firmę. Staramy się to robić.
I póki co wychodzi to na szóstkę. Kolejnym elementem usprawniającym pracę pompowni i czyniącym ją jeszcze bardziej wydajną są układy sterowania pomagające kierować znajdującymi się na jej terenie przepustnicami.
Jeszcze kiedyś Państwo mieliście takie obrazki, kiedy to przy poruszaniu tymi przepustnicami po prostu nasi ludzie musieli biegać dookoła, tak, i wtedy starać się, że tak powiem, odkręcać te przepustnice. W tej chwili dzieje się to wszystko w systemie automatycznym. Mamy zamontowane przepustnice Ebro z układem automatyki AUMA, która, że tak powiem, wykonuje te czynności niejako automatycznie. Natomiast żeby to się wszystko tak naprawdę działo, muszą być, żeby to się dobrze działo, muszą być bez przerwy wykonywane czynności eksploatacyjne, w tym ruszanie między innymi nawet w okresach, kiedy nie jest potrzebne zasterowanie, co najmniej raz w miesiącu ruszanie tymi wszystkimi elementami, bo wyobraźmy sobie nawet Państwo u siebie w domu taki kran, którym w ogóle nie wykonujecie żadnych czynności, to po jakimś czasie niestety nie można tego ruszyć. Ale to są już nasze jakieś tam inne czynności, które musimy wykonać.
No i na koniec trzeba jeszcze wspomnieć o rzeczy tak bardzo charakterystycznej dla PWK, czyli o zadbanym i zielonym terenie. Na Leśnej oczywiście również go mamy.